Dzisiaj spotkaliśmy się w Bibliotece Publicznej w Dąbrowie Białostockiej w celu pokazania, jak został zrealizowany projekt z Korpusu Solidarności Pryzmat w Suwałkach. Projekt ten realizowały dwie wolontariuszki mieszkające w Dąbrowie Białostockiej, a tytuł tego projektu to Gry planszowe, podłogowe i przenośne. Chodziło nam o to, żeby pokazać młodzieży, że możemy bawić się czymś innym niż tylko elektronicznymi rzeczami, takimi jak tablety, komputery i komórki. Chodzi o to, żeby wyjść troszeczkę z domu, żeby pobawić się z kolegami ze szkoły, czy ze znajomymi, czy nawet z rodzicami. No i tutaj mamy przedstawiane takie gry jak Bankrut, Twister, Klasy, Chińczyk i to są gry planszowe, które można na przykład zostawić w środku dużego pomieszczenia, takiego jak jest nasza biblioteka. Przy odpowiedniej pogodzie można to wynieść na podwórko i bawić się z dziećmi. Dzisiaj gościły dzieci z klas czwartej, ósmej ze szkoły podstawowej w Suchodolinie.
Dzisiaj włączyli się do gry planszowe z młodzieżą ze szkoły. Dzieci bardzo <laughs> chętnie zaczęły grać, wybrały sobie grę, bardzo chętnie tam startowały, także podobała im się ta gra. No na dworzu pewnie będą też chętnie w te gry dalej kontynuować. Myślę, że to będzie się podobało i dalej oni znają niektóre gry, ale jeszcze niektóre poznały.
Grałem w kalambury i tylko w kalambury. Można właśnie z przyjaciółmi grać, rozwijać niektóre pasje.